Więcej, więcej, więcej umiejętności, za mało, za mało!
Is he still here?
Dobra, healnę go.
Enemy removed.
Last player standing.
Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Przepraszam. Chyba.
Reloading.
Here.
Zaciąga się, jakbym customa grał i to jest najgorsze, bo...
Headshot.
I hit him twice, kill him.
Fuck! One mid. Kurde, szkoda, bo już dobra runda była.
Spike down mid.
Nie spodziewałem się na midzie, że wyjdzie. O, lipka.
One enemy remaining.
Nice. Kurde. Last double doors. Pytanie, jakie masz pytanie? Nice. Dobra, wygraliśmy bonus. Znaczy, bonus, tylko.
Cutting their vision. Gotta go. Take this. Go, go, go. Reloading.
Dobra, plantujemy.
Spike planted. Healing you.
Ten rakiet jest tak dziwny.
One enemy remaining.
Spoko, Zuza, zobaczę.
Last player standing.
Dobra. <laughs> Chłop prawie Ace'a zrobił na nas. Pojedynczo na niego wychodziliśmy. Jesus.
Wall raised. Spike planted.
Siema, cześć Hachałki. Mam reza. Smutno mi, bo nie mogę z niego skorzystać.
You want to play? Let's play.
No charges left.
Ziom.
One enemy remaining.
Reload. Gotta go. Healing.
Masz tego heala, mordo. No. Te strzały przelatują przez to!
They're outside garage. He's gonna push straight in.
See long steps.
They're pushing into garage, Sage.
And double door. See long two. Side. Fuck, chociaż jednego. Bo tam jakieś cztery kraje chyba ze sobą, jacyś tam streamerzy byli zaproszeni. Polski team między innymi tam jest.
Bit of a beam of you, Omen.
Planted.
Unreal.
Heaven still?
One enemy remaining.
Unreal.
Nice. Dobra, mamy rundę. See long. Side. On site already.
Ja obok Tychy, o, no to blisko. Faktycznie.
Spike planted.
Na razie na wsi. Mogę nawet kojarzyć. Nie wiem, nie pamiętam z nazwy jak, ale wiem, że jest taka jedna wieś pod Tychami właśnie.
One enemy remaining.
One Your duty is not over.
Can you heal me? Can you heal?
Reloading.
Omen, smoke the bomb. Omen, smoke the bomb.
Nice. Dobra, dobry refrag wleciał. Ale mid. Nie no. Side, side. Low HP. Fuck. Chamber 104, Breach 52, ale Sage.
Spike planted.
Straszny Sage. Sadge. Nie no, nie chcę dogrywki grać.
Go away.
Chamber 104, Breach 52. Napiszę. Żeby wiedzieli. Te typy mają low. Bo nie mają heala, no nie, oni nie mają healera, no właśnie. O Jezus.
Last player standing. One enemy remaining.
Please, please, Omen!
Back in that corner. Behind you, behind you.
Ugrał! Let's go! Let's go! Good job, well play, Omen.
Clutch.
Well play, good job. GG.
Defenders win.
Boże, ugrał, let's. Ile na plus? O, nie dowiem się. Nie dowiem się, ile na plus. <laughs> Jutro się dowiemy, czy tam next time po prostu jak będzie stream, I guess. O, coś się za. O, 70, 20 na plus, spoko, dobra.
Hawk out. Reloading. Blinded.
Side, side.
I have the spike.
Spike down A.
Co tu się stało? Dobra, żyjemy, ale git.
Need healing.
Dobra, healniemy go najpierw. One doors, one doors. Yellow.
Spike planted.
Yeah, someone like peek, maybe. Maybe trade like 16 on chamber.
Kurde, po co on tu poszedł? Yellow. Fuck. Ale mi dał. Niepotrzebny peek jednak. Mogę do cave'a uciec. Jak tak sobie myślę.
Last player standing.
Ale kiera. No to na raz robimy. No, nice try. Backside, backside.
Two was on me. Only.
Fuck.
Backside! Ah.
Dobra, nice.
One enemy remaining.
Dobra, 2 na 1 mają to, wierzę, że to mają. Mogę Jetsa dać pierwszej wyjść.
Left, left.
Last player standing.
Yes, man, I know. Shut up. If you die, please.
Dobra, czas zmutować Reynę, bo się denerwuję.
You will not kill my ally.
City, city.
Robi czy nie ma? Fajną pozycję nawet. Strzałka, bo...
One enemy remaining.
Unlucky.
Nanaki. Trzeba od dwóch stron wbić na nich, no. Short. Bitano. Zawsze mnie ta Reyna zabija, nie? Da radę czy nie da rady Omen? Wierzymy. 1 na 5. Czemu? Nie zdążę zmontować nawet, szkoda. Dobra, wstawaj, stary. O fuck, rozwaliło się wall. Dobra, i tak go tu nie ma. No to naszej. Czemu ja to... Jestem głupiutki, ale...
Spike down mid.
One on.
Last player standing.
Będzie dobrze, będzie dobrze, nie tracę wiary. Never give up, never give up, pamiętajcie.
Go away, guys.
Pierwszy frag! Easy. Drugi frag! Ja się greedy zrobiłem, Jezus, za bardzo. Czas na comeback. Czas na comeback.
What? How?
Czas na comeback, to nieźle.
He's fully delayed and I'm behind the wall and he hit me, like, I don't know.
30 seconds left. Last player standing. Spike down A.
Zapeszyłem.
Oh my god.
A, close to the wall. 65 mniej. A Omen zaczął trollować, okej. Bo poszedł awka po prostu. Dobra, może zaraz wróci, ale... A, okej, on dał good luck have fun po prostu, dobra. Właściwie to, to i to zdajmy, dobra.
Last player standing. Spike down A.
Let's go! 0-12! Let's go! Czas wygrać, czas na comeback. Comeback is real. Comeback is real.
Careful.
Elbow.
Good attempt.
Dobra, first blood.
Yeah, B.
Okej, na B są. Dobra, 4 na 3, comebackujemy!
Spike planted.
Comeback, let's go!
Nie, nie boję się.
One enemy remaining.
Mamy! Pierwsza runda! Comeback! Nie sprawdzi, nie sprawdzi, nie sprawdzi, nie sprawdzi. Sraka go boli, nie wiem. I gość jeszcze biegnie z tym fantomem i po prostu pruje z tego fantoma.
Spike down A.
Jakby gość miał wywaloną, po prostu. Jak idzie, to pierwszy mecz. Zdenerwowałem się, no.
One enemy remaining.
Mad jestem, jestem mad, jestem mad, jestem mad, jestem mad, jestem mad.
Spike planted.
Po prostu.
Nice guys, GG.
Jestem ja, to jestem ja.
Spike planted. Last player standing.
Fuck. GG guys.
Attackers win.
Unlucky.
Zabierzcie mi dostęp, co to za rangi były? Nie umiem grać, nie wiem, ten mecz? Co to było? Co to za rangi były? Minus 20. Platyny 3 to były, jeden diament, okej. Miałem, patrzcie, jaki byłem tragiczny w tym meczu. Miałem 3,17, miałem 73, a jakby gość nade mną miał dwa razy więcej average combat score niż ja.